Witam w moim skromnym warsztaciku. Dziś potestujemy sobie zgrzewarkę na dwóch transformatorach i spróbujemy sobie ją połączyć i szeregowo, i równolegle, i tam różne ustawienia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wcześniejsze ustawienie, jakie tutaj u mnie działało, było 0,5 55. Tutaj dostałem od jednego widza uwagę, żeby zmienić sobie na 0,1 0,2. No spróbujmy na razie na 0,2. Spróbujmy dać trochę więcej mocy. Zobaczymy, czy wybije bezpieczniki, czy nie wybije. Na razie mamy połączenie szeregowe. Co my tu mamy? No, przylepiło się tylko. To jedziemy z mocą dalej. No i mamy 86. Jeden otworek mamy. To spróbujmy jeszcze podjechać z mocą. To damy już na maksa. No zobaczymy, co tu się wydarzy. No, przykleja się. Blaszka oczywiście 0,2. No nic, spróbujmy dać na trójeczkę.
No i wywaliło bezpieczniki teraz. No a co nam tutaj dało? No, przykleiło się. A sprawdźmy sobie jeszcze ustawienie takie u mnie działało wcześniej. Czyli 0, 5 i 55. I to ustawienie działa pięknie, wyrywa blaszki. Nie wiem, co złego jest w tym ustawieniu, no ale zostawmy to. Czyli tu mamy szeregowe przetestowane, a teraz zobaczmy sobie, jak to się będzie zachowywać na równoległym. Oczywiście pierwotne jest równolegle cały czas, a wtórne teraz mamy szeregowo i zmienimy na równolegle. Dobra, mamy połączenie równoległe i spróbujmy sobie może ustawić trochę mniejszy czas. Damy na to 0,2. No i tej mocy dajmy na razie 60. No, jakby połączenie równoległe było od razu lepsze. I tu zróbmy sobie jeszcze kilka testów. No, tu się jedno przykleiło. Dajmy troszkę więcej mocy. Powiedzmy 0,2 i 70.
No, to już ładnie wyrywa. Robi otworki. No ładnie, ładnie. Taki poczwórny zgrzewik. No i wyrwało wszystko. Czyli połączenie równoległe jest lepsze niż szeregowe. To może spróbujmy jeszcze zjechać z czasem, czy się coś uda. No, mamy dwa otworki. Spróbujmy jeszcze raz. No tak jeden, półtora można powiedzieć. Czyli tak w sumie to ustawienie 0,2 jeszcze byłoby najlepsze. A spróbujmy sobie zmierzyć jeszcze napięcie, jakie tu mamy. Czyli tak, czas damy duży. Zobaczymy, czy wybije bezpieczniki. I podłączymy sobie pedał zamiast tego wyzwalacza tutaj. 4,9. To na tym zakończymy ten szybki teścik. Dziękuję, pozdrawiam.